No, to jesteśmy właścicielami kaczek od kilku dni. I szykuje się dosyć spore zamieszanie, ponieważ trzeba będzie im zrobić jakąś bardziej sympatyczną wolierę. Do od Patryka dostaliśmy taką, w której sobie mieszkają. Natomiast robi się dosyć, dosyć większa dla nich wolierka. I tak i tak polecam sobie w świat za, za miesiąc będą uczyć się latać. Taką dostaliśmy informację. Nasze dzikie kaczuszki uratowane z jajeczka teraz już są dużymi pisklakami. No, takie dwa młokosy z nich rosną. A chciałbym zrobić tutaj, gdzie jest rzeka, ogrodzenie. Tylko za cholerę nie wiem, jaką wolierkę. Nie wolierkę, tylko siatkę wziąć i ogrodzić, no bo żeby nie popłynęły sobie w cholerę. Oczywiście pewnego dnia i tak, i tak sobie polecą, ale do tego dnia jeszcze trochę czasu. Tak więc zejście do rzeki mają dosyć sympatyczne. Rzeczkę też mają fajną. I teraz trzeba byłoby zrobić na tej rzece jakąś zagrodę. Nie wiem, małą tamę. Tamę to może nie, ale chodzi mi o taką siatkę, żeby nie popłynęły ani w lewo, ani w prawo. Ale żeby mimo wszystko mogły sobie pływać. Tak więc w tym wielkim zamieszaniu dużo roboty. Za chwilę wolierę będziemy przestawiać o właśnie tutaj, gdzie chodzę. Potem, no właśnie, potem trzeba będzie zrobić im jakieś ogrodzenie, żeby mogły sobie skubać trawę. A w tym wszystkim pomaga mi jeszcze jeden zawodnik. No, przywitaj się ładnie. Powiedz dzień dobry. Nie? Nie powiedz dzień dobry? A masz ochotę na kaczkę? Z jabłkami? Nie, to jest kot dezerter. Właściwie konfident. W sumie nie wiadomo nawet, jak to ująć. Kaczki ma pod nosem, a woli kury za ogrodzeniem. No w sumie to nawet i dobrze, prawda? Ale to jakiś dziwny kot. No cóż. Tak więc wrzucam ten film, a na kolejny trzeba będzie chyba poczekać parę dni. Aż będziemy budować wolierę.
Piękne miejsce na ziemi. Słoneczko, ptaszki i kaczki. No właśnie. Jakiś miesiąc temu, no będzie już miesiąc, poszedłem, a jakże, na spacer po lesie, który jest przede mną. Na spacer. I nic by w tym nie było dziwnego, gdyby nie to, co przyniosłem z tego spaceru. Otóż przyniosłem cztery jajka. Cztery jajka, które były utopione w wodzie. Nie wiedząc, czy w ogóle cokolwiek z tego będzie, czy też nie będzie. No, jajka w wodzie wyłowione. Przychodzę do domu. Jagoszka do mnie mówi, ty, a może by tak jakąś coś z tymi jajkami zrobić? Nie wiem, może jakiś inkubator? Jak żeśmy pomyśleli, tak żeśmy zrobili. Jak nakupiła inkubator, ja jajeczka przekręcałem co sześć godzin, a po tych sześciu godzinach przekręcania i po upływie prawie miesiąca wykluły nam się pisklaki. Tak więc mamy dwa uratowane pisklęta kaczek, krzyżówek chyba, bo z tego co czytałem, to odmian kaczek, zwłaszcza tutaj we Francji, jest w cholerę. Tak więc ciężko to jakoś wyczuć, czy to są krzyżówki, czy też nie. Są. <laughs> Ale uwaga, jakby ktoś chciał usłyszeć, jak robi kaczka, to kaczka nie robi kwa kwa. Kaczka robi tak jak każdy ptaszek. Pi, pi, pi. To jest dziwne, no ale wiecie, na wsi nigdy nie mieszkałem, teraz mieszkam i to jest coś, co widzę po raz pierwszy. I po raz pierwszy mam kaczki. <laughs> Mamy kaczki. Tak, bo Jagna tutaj się również dokłada do tego wszystkiego, jakby nie było. Dba o nie jako swoje własne. I bardzo dobrze. W końcu ja jestem mama kaczor, <laughs> a Jagna jest mama kaczka. Tak czy siak, kaczuszki za niecały miesiąc z tego, co żeśmy się dowiedzieli od tubylców, zaczną próby latania. A do tego czasu trzeba im tutaj zrobić, no właśnie, albo większą wolierę, albo nauczyć yy, kaczuszki być dzikimi kaczkami, no bo teraz tak trochę nie za bardzo. Są tuż obok nas, wciąż nas widzą. To ta wolierka tutaj. Ciężko jakoś temat przełknąć. Czy będą to kaczki dzikie, które dadzą sobie na wolności radę, bo taki plan jest, żeby poleciały sobie w cholerę. Czy też sobie nie dadzą rady i przy najbliższej okazji zaufają za bardzo jakimś kotom albo jakimś bardzo dziwnym ludziom z grzmiącymi kijami.
No nie wiemy, jak to będzie. Byłoby fajnie, jakby sobie dały radę, prawda? Tak więc jesteśmy na etapie budowania woliery. Ale o tym następnym razem.